Dziękuję, panie przewodniczący, że mogę zabrać głos. Nazywam się Paweł Kryszczak, jestem działaczem społecznym. To, co tutaj padło, to jest dużo prawdziwych informacji, ale też kłamstw. Ja cieszę się, że pani burmistrz zna przykazanie Boże. Natomiast ja nie wiem, jak rozumie przykazanie miłości, bo to przykazanie miłości każe nam przyjąć tą uchwałę. To przykazanie miłości każe nam chronić najbliższych. To przykazanie miłości każe nam zatrzymać tą migrację, która teraz ma miejsce. Nieważne, czy ona jest legalna, nielegalna. To jest migracja narzucona po prostu z zewnątrz. Jeżeli pani zna te przykazanie, to należałoby je w ten sposób rozumieć. Najpierw pomagajmy swoim, chrońmy swoich, a dopiero tym, którzy przyjeżdżają, by nas zabijać, by zniszczyć naszą cywilizację, by zniszczyć naszą kulturę. Unia Europejska nie wiem, jaki w tym ma plan. Planem jest raczej zniszczenie tutaj narodów. My na to się nie zgadzamy. Dodatkowo zarzuca pani kłamstwa, że ta uchwała to wprowadzanie kłamstwa. Tak, to pani tutaj kłamie, gdyż centra integracji cudzoziemców nie służą do tego, by obsługiwały jedynie legalnych cudzoziemców. Tam jest zapisane, że mają służyć legalizacji pobytu cudzoziemców. Więc to jest kłamstwo. Pani tutaj wprowadza opinię publiczną w błąd. To, że pani nie wie, czy są takie, nie dziwię się, znaczy może pani nie wiedzieć. Natomiast to nie zależy od pani kompetencji, czy tutaj powstaną, czy nie. Więc to, że się pani zarzeka, że mają być czy nie, to jest nieistotne. Ważne jest, żebyśmy tutaj, na drodze prawnej, tą uchwałą wyrazili sprzeciw wobec budowy takiej infrastruktury. My musimy być ze społeczeństwem, społeczeństwo jest przeciwko nielegalnemu, legalnemu, jakie ono by nie było, zalewaniu Polski przez migrantów z krajów nam obcych kulturowo. Mowa tutaj była o pracownikach, którzy przyjeżdżają z Ukrainy, pewnie trafiają się też z innych państw. No ja osobiście spotkałem się nawet z Uzbekistanu, z Bangladeszu, z Ameryki Południowej. Natomiast są to pracownicy w większości sezonowi, którzy odjeżdżają po wykonaniu swojego zadania. Nawet jeżeli zostają na stałe i są to Ukraińcy, jest to ludność, która dalej jest łatwa w spolonizowaniu. I jeżeli ma powstać jakakolwiek infrastruktura, to powinna powstać taka, która polonizuje osoby przyjeżdżające do nas z zewnątrz. Tak byśmy tworzyli jedno społeczeństwo. Natomiast nie oszukujmy się. Ludność muzułmańska z Afryki Północnej, z Azji się nie spolonizuje, tak jak nie zrobiła się Francuzami, Niemcami, Austriakami czy jakimkolwiek innym państwem, w którym się znaleźli. Więc jeszcze raz wzywam tutaj Radę do tego, byśmy przyjęli dzisiaj tę uchwałę, Rada przyjęła tę uchwałę i musimy zrobić wszystko, by zatrzymać napływ migrantów z zagranicy. Dziękuję.